Czołem snowboardziści, Maciek Stanisz-Morgan, sklep snowboardowy 3style. Witajcie w dzisiejszym krótkim teście i recenzji deski Telos Backslash. Za nami lodowiec Schnalstaler, szczyt Grand Wand, poniżej Maso Corto, kapitalne okoliczności do tego, żeby cieszyć się i bawić backslashem. Deska Volume Shifted, która daje mnóstwo fanu, ale nie jest dla każdego. I moje testy, moje recenzje to będą recenzje sprzedawcy, bo tak, my sprzedajemy te deski, ale podchodzę do tego, co robię profesjonalnie. Czyli zanim Wam coś polecę, zanim udzielę rekomendacji, to skutecznie taką deskę przejeżdżam. Backslasha znam od 2 lat, także spędziłem na nim mnóstwo fajnych dni, dlatego jest mi łatwo o niej mówić, łatwo się nią cieszyć. Natomiast to nie jest deska dla każdego i o tym będę dużo też mówił, komu ta deska nie będzie pasowała, dlatego te recenzje będą profesjonalne, przygotowane przez sprzedawcę, nie przypadkowych riderów. Jeżeli podoba Wam się ta deska, oglądajcie ten film, bo to jest coś, co Wam naprawdę mogę polecić. Zapraszam do oglądania dzisiejszego odcinka. Telos Snowboards, bo wielu z Was pewnie nie zna tej marki. Firma jest młoda, ma zaledwie kilka lat, ale za nią stoi Dan Agundes, założyciel i właściciel, który jednocześnie jest riderem z 30-letnim doświadczeniem i, co najważniejsze, konstruktorem z 30-letnim doświadczeniem w konstruowaniu, budowaniu, projektowaniu desek. Właściciel GP87, czyli najbardziej zaawansowanej technologicznie fabryki na świecie, amerykańskiej. Ciężkie tu mamy warunki, ale zamieć nam nie może przeszkodzić. Także Telos to są zaawansowane technologie, nowoczesne kształty, pasja i cel, by stworzyć najlepiej jeżdżące deski na świecie. I pytanie, czy to są najlepsze faktycznie deski na świecie? No, moja odpowiedź może być taka, że myśmy lepszych nie znaleźli. I ja to mówię zupełnie serio. I to nie jest marketing, bo te deski możecie sobie u nas próbować. Natomiast tutaj jest sprawa taka tak skomplikowana, że te deski różnią się między sobą i to i przeznaczeniem, i wymaganiami. Niektóre są bardziej wymagające, inne mniej i nie można przestrzelić. To nie jest tak, że kupisz każdego Telosa i będziesz zadowolony. Po to chcę Wam stargetować, spersonalizować każdą z tych desek. No i mamy Backslasha, który jest jedynym Volume Shifted Short Fatem, czyli deską Szeroką, krótszą, czyli taką, która ma być zwinna, sprytna, ale jednocześnie ma bardzo dobrze trzymać na krawędzi i dawać nam stabilność, kiedy jesteśmy w trudnym terenie. Po to te deski są szersze. To ma być przecinak. Takie jest założenie shortfatów. To ma być zwinny, zgrabny przecinak raczej do jazdy niż do freestylu. Freestyle'owe deski, jeżeli są szerokie, są znacznie mniej agresywne. Także do parku takich desek szerokich shortfatów nie polecam.
Backslash to camber oczywiście, Flex 7. Zobaczcie, jak ta deska pracuje.
No i tak jak przystało na shortfata, mamy tutaj szeroką deskę 27,2 talia, nose tail odpowiednio szeroki, długa dość krawędź efektywna z tyłu deski, po to, żeby przy carvingowych skrętach było na czym się wesprzeć, było z czego wyjść do następnego skrętu. Ten tył do carvingu nie może być za krótki. Dłuższy przód liftujący deskę poza trasą, ułatwiający jazdę poza trasami i bardzo charakterystyczny tył deski. Dodatkowy trzeci punkt podparcia, widzicie, raz, dwa, trzy. Ta deska bardzo dobrze jeździ na krechę, szczególnie poza trasami, szczególnie w miękkim, kiedy ma trzy punkty podparcia, stabilność jej to jest jak po szynach. No i tak, jak ta deska zachowuje się w skrętach ciętych, jak ta deska zachowuje się carvingowo, bo to jest istotne, wszyscy chcemy jeździć carving, po to są też te deski szersze. Więc ona jest kapitalna w jeździe zarówno długim skrętem, możemy sobie przeplatać dłuższe skręty, tam gdzie jest stromiej możemy pojechać szeroko, możemy pojechać również bardziej agresywnie, czyli tą deskę zmusić do pracy, docisnąć ją i po tych stromych stokach jeździć skrętem ślizgowym, ale też dość szybko regulować sobie prędkość do takiej, jak czujecie flow, jak wam się podoba. No więc ta deska nie dość, że zapewnia kapitalne właściwości freeride'owe, carvingowe, najpierw o carvingu mówmy, to dodatkowo mamy też tą możliwość, że nie potrzebujemy dużej prędkości, by wycinać łuki, możemy się bawić na krawędzi cały czas i wszędzie, nie tylko na stromym, ale tak samo na płaskim. Tutaj nie potrzeba dużej prędkości, żeby było fajnie po prostu na krawędzi. W skrętach ślizgowych, tam gdzie tego potrzebujemy, czyli poza trasą, ale tak samo na stromym, ta deska ma bardzo mocny pop, który nam pomaga. Zwiększa nam dynamikę jazdy, dynamikę skrętu ten pop. Deska jest żywa, ochoczo skręca, nie wozi nas na stoku.
Szybka reakcja, dociśnięcie, odciążenie w dowolny sposób tego backslasha i ona reaguje. No i to jest fajne i przyjemne, bo dzięki temu możemy sobie pojeździć gdzieś tam w trudniejszym terenie czy po stromym i czujemy się na niej pewnie, bo nie zahaczymy ani piętą, ani palcami, bo ta deska jest wystarczająco szeroka, to jeszcze do tego jest zwinna i super responsywna. Ta deska ma nieprawdopodobny pop. I teraz tak, mogę to mówić, że deska ma pop, mogę wam pokazywać na filmach, ale skąd to się bierze, skąd się bierze ten pop? Bo większość z was myśli, że tylko z konstrukcji camber. Nie, no tak nie jest. Konstrukcja camber jest istotna, bo ona wygina drewno pod prasą w drugą stronę, przykleja wtedy do niej włókno szklane i to drewno jest wygięte jak łuk refleksyjny, trwale, no więc jak naciskamy na tą deskę, to ona mocniej odpowiada przez to, że ma camber. Okej, ale to, co jest ważniejsze, bo jeżeli wygniemy zwykłą deskę, no to ona będzie odpowiadać nam tak. Natomiast jeżeli to nie będzie łuk taki prosty z kawałka drewna, tylko opatulimy to drewno włóknem szklanym, potrójnym splotem, dołożymy włókna karbonowe, dołożymy inne materiały, o których za chwilę i inne sztuczki do tego łuku i wygniemy taki wzmocniony łuk, no to on będzie znacznie mocniej oddawał niż ten zwykły kawałek drewna. I to jest istotne, co jest w tej desce w środku, to czego nie widzicie. No i trzy słowa w takim razie o tym, co jest w tej desce w środku, dlaczego ona tak dobrze pracuje, dlaczego ona tak mocno oddaje, ale jednocześnie jest wytłumiona i cały czas dociśnięta. Jeżeli jedziecie na krechę, na dużych prędkościach, czujemy się stabilnie i pewnie, kiedy jedziemy szybko, nieważne czy na krawędzi, czy na płaskiej desce. Dobra, i teraz tak, w środku mamy topolę selekcjonowaną, czyli to są całe listewki, nie ma żadnych łączeń, po to, żeby ten pop był jak największy, ale tutaj w tym rdzeniu od strony ślizgu wyfrezowany jest X przez całą długość. To jest X-Wood i tam wstawione są pręty z paulowni, które dociskają deskę i sprawiają, że ta deska jest przesztywniona po krzyżu przez całą swoją długość. Dlatego te początki krawędzi efektywnej cały czas są dociśnięte. Tutaj ten tip przód mocno trzyma, łatwo się tą deską jeździ. Bonus to, co widzieliście na dużych prędkościach. No ale to tak samo wzmacnia pop tej deski, ponieważ od strony ślizgu dodane są włókna węglowe, są to sploty przez całą długość idące, które wzmacniają również to napięcie tego wygiętego drewna. Co jeszcze? Top sheet matowy, bardzo fajnie lakierowany, to jest na bogato, on się ma wysoką odporność na rysowanie, wiadomo, że porysować wszystko można. Ścianki z materiału poliuretan. I to są ścianki zupełnie inne, bo to jest materiał, który dobrze tłumi, wytłumia krawędź, ale jednocześnie jest twardy. To czujecie, kiedy ostrzycie deskę, kiedy wam przyjdzie tutaj pazurem zebrać tą ściankę sidewall, to jest ciężka robota, bardzo twardy materiał. No i co? Ślizg Elektra, najszybszy ślizg, jaki jest na rynku, grafitowy, bardzo odporny na uszkodzenia mechaniczne, bardzo szybki, używany w profesjonalnym sporcie.
Szczególnie w narciarstwie, bo w snowboardzie w zasadzie żadna z firm nie stosuje tego ślizgu, bo jest za drogi po prostu, a na snowboard idzie znacznie większa powierzchnia jego niż na narty. Proste, to się nie opłaca. W Telosie, w tych najlepszych deskach mamy ślizgi grafitowe, elektry. Możemy się cieszyć na wszystkich wypłaszczeniach, kiedy wyprzedzamy swobodnie narciarzy, bez względu na to, czy ta deska jest dobrze nasmarowana, czy nie nasmarowana, byleby nie była sucha. Wtedy ona jest bardzo komfortowa i to też jest bardzo duży plus tej deski, że ona jest szybka, bo jak jedziemy poza trasą, kiedy szukamy tej prędkości, bo ona nam jest potrzebna do skręcania, to ta deska się szybko rozpędza i to ułatwia nam jazdę poza trasami. Przy okazji ten krótki kształt, wysoka responsywność, czyli to mocne oddawanie przez tą konstrukcję tego X-Wooda. Jeszcze nie wspomniałem o tym, że tu jeszcze dodatkowo jest potrójny splot włókna szklanego, bo to jest istotne, który usztywnia tą deskę poprzecznie, bo jeżeli jest podwójny splot włókna szklanego, to deska fajnie łapie krawędzie, ale robi się z niej łatwo śmigło, czyli jeżeli szybciej jedziemy, to już przestaje taka deska miękka poprzecznie, łatwa do wygięcia trzymać. Tutaj ta sztywność poprzeczna jest wysoka, mogę Wam to zaprezentować, czyli możemy ją wykręcać. Dobra, zmienimy pozycję i tutaj jest wysoka sztywność, tutaj. Czyli ta deska postawiona na krawędzi, rozpędzona do większej prędkości, nie będzie nam człapać, nie będzie nam łatwo ją wyginać poprzecznie i to pomaga w karwach, utrzymaniu i w stabilności, w stabilnej jeździe na krawędziach. Dlatego na tym backslashu się bardzo przyjemnie jeździ, bez względu na prędkość, bo na dużej prędkości to nie jest problem jeździć na sztywnym heblu jakimś, na krawędziach czysto. To ważne tak samo, żeby robić to na zgrabnych, zwinnych deskach. No i poza trasami, tutaj w Maso Corto ja jakby nie mam za bardzo możliwości tego nagrywania, bo śniegu jest mało, czekam na opad, może coś takiego się wydarzy, ale zimę mamy jaką mamy, więc te freeridy są jakie są. Gdzieś tam próbowałem coś zjechać po jakichś resztkach, natomiast jeździłem na tej desce w Macedonii, jeździłem w Tatrach. Rewelacyjna deska, deska poza trasę, bo ona się dobrze sprawdza, pewnie się na niej czujesz, nie ma problemów żadnych na trawersach, możesz się rozpędzić, nie zahaczasz butem, nie hamujesz wiązaniami, ta szerokość pomaga. Nie tylko w głębokim śniegu, gdzie mamy lepsze noszenie, gdzie ta deska kapitalnie jeździ, ale też na takich trudniejszych freeride'owych miejscach, bo najczęściej jest tak, że do tego puchu musimy dojechać. Czyli są trawersy, czyli jest trudny, oblodzony teren. Ta deska jest ok. Minusy, albo inaczej, bo ja wam w tej chwili opowiedziałem, że ta deska jest ach, och i ech, wspaniała, super, ale ona ma też wady swoje.
Short faty, ogólnie volume shifted deski nie są dobre na lodzie, czyli jeżeli traficie na zupełnie lodowe warunki, no to wiadomo, że ta deska jest krótsza i ona was nie będzie trzymać. Lepiej wywijać dłuższą deską z dłuższą krawędzią efektywną. Lepiej się czujemy na przykład na DST czy na Lemurianie w Telosie, nie wiem, Sims Macro Dose. To są deski, które dobrze jeżdżą na krawędziach po lodzie skrętami ślizgowymi lub też czystymi, ciętymi. Tutaj na gołym, takim żywym lodzie troszeczkę brakuje, tak jak przy innych volume shifted deskach. Jakie są jeszcze wady tej deski? No wadą dla osób, które nie mają dobrej techniki, tak samo będzie ta jej szerokość tej deski. Wchodzenie na krawędź tutaj wymaga dobrze trzymających wiązań, flex butów nie ma znaczenia, ale ważne, żeby te wiązania dobrze trzymały. To jest istotne, to ułatwia wejście na krawędź, natomiast jeżeli do takiego backslasha szerokiego zapniecie wiązania luźno trzymające paskami, dające dużo swobody na boki kolanom, no to możecie mieć problem ze sterowaniem taką deską i na płaskich odcinkach, i gdzieś tam na stromszych, bo będziecie mieli słaby przekaz siły na krawędzi, więc to są deski dla riderów już świadomych, dla średnio zaawansowanych, dla zaawansowanych, dla ekspertów. Oni tu będą wykorzystywać te deski w 100%, natomiast jeżeli się szkolisz, jeżeli się uczysz, to tych carvingowych skrętów lepiej się tego uczyć na węższych, bardziej agresywnych deskach, bo po prostu jest łatwiej. Tą szerokość trzeba umieć wykorzystywać, żeby ona nie przeszkadzała. No i co? Ja mam ustawione kąty 18 minus 9, buta dziesiątkę, więc ja tutaj nie mam najmniejszego problemu przy precyzyjnym ustawieniu wiązania, przy wypuszczeniu czubków buta poza obrys deski na palcach, a schowaniu, wyzerowaniu pięt, ani nie zahaczam piętami, ani palcami na najbardziej stromych stokach. Wow, jeździ się na luzie, ja tej desce ufam, mogę agresywnie na niej jeździć. No i to już mi się podoba, jeżeli tak chcesz jeździć, jeżeli chcesz jeździć swobodnie, nie tylko po płaskich stokach, to tak backslash jest dla Ciebie. No i w puchu wiadomo, bonus volume shifted, zwinność, poręczność, łatwość skręcania. To jest to, czego oczekujemy od deski w puchu, bo wiadomo, że jeżeli weźmiemy długą deskę, to ona będzie miała dobre noszenie, ale ona będzie taką kobyłą, natomiast tutaj ta długość jest rekompensowana szerokością, więc powierzchnię przy tym backslashu 150 trzymamy jak przy 164 mniej więcej desce klasycznej szerokości 25 w talii, takiej bardziej agresywnej, więc noszenie tutaj jest porównywalne jak przy znacznie, znacznie dłuższych deskach medium szerokości. Przód jest łagodnie podwinięty, ale tail też jest łagodnie podwinięty. Jest to dość sprytnie zrobione po to, żeby nam dawało to długą krawędź efektywną, ale jednocześnie, żeby dało się jeździć na tej desce na switcha, więc manewry poza trasami, jazda na switcha, kiedy jeździmy głównie ślizgowo, są bezproblemowe. Ta deska się raczej nie wkopuje w śnieg, raczej przecina po wszystkim. Tutaj ma dodatkowo ochraniacz aluminiowy, więc po to to jest zrobione, żeby brutalnie ciąć puch poza trasami, ale to też nam daje fajne możliwości jakieś tam freestyle carvingu, gdzie potrzebna jest jazda na drugą nogę, no i To, co widzicie w tej chwili, to są filmy Mateusza. On się fajnie bawi na tej desce carvingowo. Możemy spokojnie na ubitym stoku tutaj jeździć na switch. Możemy się bawić na krawędziach.
I takie podsumowanie, kto powinien zainteresować się backslashem, komu ta deska będzie dawała fun i będzie dla niego użyteczna. Na pewno wszyscy ci średnio zaawansowani, którzy uczą się jeździć gdzieś tam poza trasami, potrzebują pomocy sprzętu, potrzebują, by ta deska była zwinna, łatwa i wszędzie, gdzie się da, pomagała. Będziecie również zaskoczeni trzymaniem na krawędzi tej deski, bo tak mała deska z mocnym tak gripem to jest zaskoczenie. Druga grupa tych, którzy powinni się zainteresować backslashem, to są wszyscy ci, którzy są unudzeni, znudzeni sztywnymi deskami, deskami bez popu, które może i mocno trzymają na krawędzi, ale nie ma frajdy zjazdu, bo one nie pracują. Tu będziecie mieli połączenie i mocnego trzymania na krawędzi, i mocnego popu, czyli wysokiej responsywności. Czyli ta deska jest czymś zupełnie innym, nowym kształtem, więc to też jest odmiana dla Was. Będziecie mieli coś ciekawego, coś, co zapewni Wam dużo fanu na stoku, a o to chodzi.
No i tak, jeżeli Wam się podoba ten koncept testów, takich, żeby to były testy sprzedawcy, który zna swoje deski, wie komu jak doradzić, wie komu co będzie potrzebne, zostawcie proszę lajka, dodajcie subskrypcję, tak żeby te materiały docierały również do Waszych znajomych, kolegów. Udostępniajcie nasze filmy, polecajcie nasz kanał. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia w następnym filmie, który też będzie testem.